Obudź w sobie Anioła dwa już dwudziestego trzeciego marca.
Koncert charytatywny w hali Osir dla Mateusza Rajewskiego.
Będzie śpiew, taniec, pokazy sportowe i licytacja. Zaczynamy o siedemnastej.
Warto brać udział w tego typu koncertach, ponieważ każdy grosz przybliża tych chorych ludzi do zdrowia. Dlatego serdecznie zapraszam na koncert Obudź w Sobie Anioła dwa dla Mateusza Rajewskiego. Hala Osir, godzina siedemnasta. Serdecznie zapraszam.
dwudziestego pierwszego marca powitamy Dzień Wiosny, tańcząc Harlem Shake'em w Placu Wolności we Włocławku. Tańczymy całym Włocławkiem dla Mateusza. Podczas tańczenia będziemy zapraszać na koncert, który odbędzie się w hali Osir we Włocławku dwudziestego trzeciego marca w sobotę. Liczymy na Was, na waszą, pom- na waszą pomoc. Obudźmy w sobie anioła dobrą zabawą.
Cześć, jestem Filip.
Cześć, jestem Kamil.
Postanowiliśmy przejechać rowerami dookoła Polski dla Mateusza Rajewskiego, by pomóc mu w rehabilitacji, zbiórce pieniędzy na ten cel.
Chcemy poprzez roznoszenie ulotek, plakatów zdobyć dla niego pieniądze na długotrwałą rehabilitację.
Wybraliśmy trasę trochę bardziej ambitną, która będzie przebiegała jak najbliżej granic Polski. Będzie wynosiła około trzy tysiące siedemset kilometrów.
Znajduje się na niej wiele ciekawych, wiele ciekawych miejscowości, między innymi Sztutowo, gdzie jest, gdzie jest właśnie obóz koncentracyjny, Zakopane, Gdańsk, Krościenko. Jeśli chcesz pomóc Mateuszowi, przybądź na koncert dwudziestego trzeciego marca o godzinie siedemnastej.
Judyta Witkowska, Dance Studio zaprasza na koncert dla Mateusza Rajewskiego.
Serdecznie zapraszam wszystkich na koncert.